Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel. No a to będzie już ostatni odcinek z naszej serii Smocze Wyprawy, no bo mamy ostatni dzisiaj obszar do eksploracji. Ósmy o nazwie Szczyty Polarne i o dziwo jest to bardzo łatwy, szybki obszar, na którym nie ma ani jednej walki. Parę zagadek, ale to wszystko są one łatwe, proste i przyjemne. No ale lecimy zwój podróżniczy. Najwyżej podsumowanie tego eventu zrobimy sobie w tym właśnie filmie ostatnim, już nie będę nagrywał osobnego. Więc na początek porozmawiajmy sobie z Alną. No i mamy tutaj taką prostą mechanikę. Już wam pokazuję, o co chodzi. Jak tylko przegadamy, aby dotrzeć do krainy niebiańskich, musisz przejść próbę Mroźnej Matki i przejść przez lód. Jeżeli raz nadepniecie na dany kafelek z lodem, no to już więcej na niego nadepnąć nie możecie. Czyli zobaczcie, że od razu się skruszył. No i trzeba nacisnąć po prostu przycisk. I taka mała ciekawostka. Jeżeli ja sobie pójdę tutaj, to mogę od razu iść na prawo, ale zobaczcie, że jeżeli wejdę sobie znowu tutaj, a następnie pójdę tutaj i tutaj, to nie ma problemu. To oznacza, że po prostu kafelek z przyciskiem można odwiedzać, że tak powiem, kilkukrotnie. To nie jest tak, że tylko raz można to zrobić. Jedziemy dalej. Idziemy tutaj na lewo, przycisk, prawo, prawo, na dół, przycisk, przycisk i tyle. Nie ma problemu. No i ostatnia część, idziemy sobie tutaj. Następnie na dół od razu przycisk, prawo, do góry, przycisk, lewo, przycisk, prawo. No i tutaj teoretycznie znaleźliśmy się w ślepym zaułku, no ale tak jak mówiłem, można sobie tutaj naciskać, nachodzić na ten kafelek z przyciskiem ile razy się chce. Cyk, szczelnie zamknięte drzwi, wejdź. Przechodzimy dalej, no i próba ukończona. Także tak jak widać, no są to niby zagadki, ale mega proste. Szczerze to myślałem, że na ostatnim obszarze będzie coś bardziej skomplikowanego, że będzie on duży, a się okazuje, że raz, że on jest bardzo łatwy, nie ma żadnej walki, słabe zagadki i jeszcze jest mały. No ale może to i dobrze na koniec już po prostu, żeby nie męczyć graczy. Po dotarciu do krainy niebiańskich wypadałoby się przedstawić. W tym celu musimy porozmawiać z trzema niebiańskimi. Zbieramy nagrodę, rozmawiamy sobie z Florą.
Best above all the rest, put me to the test.
Na początek.
Expect nothing less, your check is a test. What's happening next?
Dobra, teraz lecimy po nagrodę. Nagrody najważniejsze, wiadomo.
Coming in second, this life is a lesson.
Można się przedstawiać, ale nagrody są najważniejsze.
Need a new engine from pain, it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in this possession, you got their attention.
Rozmawiamy sobie z Ortrosem.
I leave an impression and take a Redemption, just kill no discretion. Your mind is a
No i na koniec rozmawiamy z Atalią. Tak samo z nią również trzeba porozmawiać. Dobra. I teraz idziemy tutaj. To jeszcze nie koniec, ale tak jak mówię, dzisiejsze zadania i tak dalej na tym ostatnim obszarze są mega łatwe. Pojawia się Tytus. Polecam sobie czytać teksty, jeżeli was to interesuje. Poproś trzech niebiańskich o powrót do świątyni bogów. Musimy z nimi porozmawiać po raz kolejny i odpowiedzieć na jedno pytanie. I wiadomo, standardowo, jeżeli odpowiecie źle, to możecie się poprawić. A więc znasz moją powinność i tutaj odpowiedź to zakładam, że jesteś bóstwem wiosny.
Change times, rearrange them.
Dobra, i ona sobie idzie. Po prostu musimy odpowiedzieć na pytanie, kim jest dany Bóg, można powiedzieć w ten sposób. Rozmawiamy z Atalią.
It's like you
I tutaj mamy wierzę, że jest bóstwem, które zsyła boską karę.
soft, you could change lives, you create thoughts, never waste time. You got one shot.
Dobra. No i na koniec Ortros, czyli Bóg czasu, od razu tutaj mówię.
Boss, just my life and free thoughts.
No i tak, skoro możesz podróżować w czasie, musisz być bóstwem czasu. To jest odpowiedź. Cyk. No i koniec. I mamy tutaj krótkie podsumowanie. Lan wreszcie przekonała trzech niebiańskich do wejścia do świątyni, gdzie podziwiała przepiękne wnętrze i spotkała wielu innych potężnych niebiańskich. Lan spełniła również zaszczytną rolę boskiego posłannika, uroczyście sadzając Florę na tronie. Titus, tutaj był Tytus, tutaj Titus, mniejsza o to, uwiecznił tę szczególną chwilę na płótnie. No i mamy pamiętną chwilę, obrazki standardowo, tutaj takie malutkie podsumowanko, rozmowa właśnie w świątyni. No i na koniec zostały poboczne, aczkolwiek one sprowadzają się już tylko i wyłącznie do gadania. Idziemy do Flory.
Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the
No i co, dostajemy kwiat Flory. Kwiat, który Flora zerwała z gałęzi i podarowała Lan. Symbolizuje ich natychmiastową więź.
happening next year. He got the venom,
Idziemy do Atalii. Atalia po prostu będzie nam towarzyszyła w bitwach.
new focus, no guessing,
Pamiątka Atalii. No i lecimy do Ortrosa na koniec.
an impression and
I też w sumie tylko i wyłącznie rozmawianie. Magiczna mapa. Magiczna mapa, która zabiera Lan na przygody na całym kontynencie, prowadząc ją do najciekawszych miejsc. No i to jest w sumie już tak ostatecznie koniec tego eventu. Jeszcze to takie małe formalności, czyli sobie podbieram resztę nagród. Pamiętajcie, żeby ponazywać, jeżeli nie możecie odebrać wszystkich nagród, to musicie tutaj klikać na dole i nazywać w byle jaki sposób, to nie ma żadnego znaczenia. Dobra, i tutaj drugie.
He's been looking for somebody who could save
I powinienem móc odebrać wszystkie nagrody już.
for what they gave him.
O, elegancko.
Strong mind causes
Worek do pieczęci tak samo, rameczka do odebrania. Jeżeli wam się świeci, to tutaj wiadomości macie pewnie. O, właśnie mi się świeci.
hurts, dehydrated thirst in a hearse.
Uwaga.
Za którymś razem. W końcu mi się te wiadomości wyświetlą pewnie, ale jeszcze nie teraz, jeszcze wejdę sobie tutaj. Odświeżymy. O, mamy wiadomości. Jeżeli wam się świeci, a nie ma wiadomości, to po prostu sobie odświeżajcie tutaj to. Także podsumowując ten event, według mnie bardzo fajny event. Brakuje tego typu eventów większych. Zazwyczaj nie są one zbyt częste, 2 razy w roku chyba się zdarzają. W tym roku no to już jest drugi ten event takiego kalibru, że tak powiem, bo był na rocznicę. No i jak wypadały poszczególne obszary, miasto Guilin to było wprowadzenie, całkiem spoko. Twierdza płynnego strumienia była fajna, tam były te dosyć skomplikowane zagadki. Las snów był dosyć prosty, Stowarzyszenie Botaników UX bardzo mi się podobał. Cmentarz był chyba najgorszy, według mnie największa ilość walk, nudny strasznie, o dziwo. Saltwater był ciekawy, to było z Rowanem, nie? Tak, to było z Rowanem Złodziejem. Całkiem fajny obszar. Mather, no ta mechanika walki 1 na 1, 2 na 2, ale też dużo walk, więc cmentarz i Mather wypadały najgorzej według mnie. I szczyty polarne, spodziewałem się więcej, szczerze mówiąc po ostatnim obszarze, no ale tak jak mówię, no może już nie chcieli po prostu męczyć graczy na ostatni obszar i tyle. Fajne nagrody, trzeba przyznać, skórka dla Rain. Bardzo fajnie się bawiłem, mam nadzieję, że wy również, że moje filmy wam pomogły, przynajmniej niektóre obszary, bo ja wiem, że na przykład obszar taki jak cmentarz nie wymagał tak naprawdę mojej ingerencji i każdy sobie bez problemu pewnie z nim poradził. W każdym razie, jeżeli macie swoje opinie na temat już całego eventu, śmiało możecie w komentarzach takie opinie zapodać. Ja wam oczywiście życzę ukończenia całego eventu bezproblemowo, jak najlepszych zdobyczy ze zdobytych summonów różnorakich, miłego, przyjemnego całego tygodnia. Dziękuję wszystkim, że byliście ze mną podczas nagrywania tej serii. Pozdrawiam wszystkich, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.